So there is an invitation. Do we share in the sorrows of our people?
To jest zaproszenie, abyśmy brali udział w cierpieniach, smutkach naszych bliźnich.
Do we share in their joys also?
Czy również bierzemy udział w ich radościach?
Does our language express the Word of God in the situation of our people?
Czy nasze głoszenie wyraża Słowo Boże w sytuacjach ludzkich?
So this is not strategy. This is a relationship with God and with brothers and sisters.
To nie jest strategia, to jest nasza więź, relacja z Bogiem i z braćmi i siostrami.
I remember having a conversation with a woman from the Philippines who is working in Italy as a babysitter.
Pamiętam rozmowę z pewną kobietą z Filipin, która pracuje we Włoszech, opiekując się dziećmi.
She left her children in the Philippines in order to work in Italy.
Zostawiła swoje dzieci na Filipinach, żeby pracować w Italii.
She told me, every time I prepare food for the two Italian children that I am taking care of, I ask myself, who is preparing food for my children in the Philippines?
I zawsze, kiedy przygotowuję jedzenie dla dwójki dzieci w Italii, gdzie pracuję, opiekuję się nimi, myślę o tym, kto przygotowuje jedzenie dla moich dzieci w Filipinach.
This is her daily crucifixion.
To jest jej codzienny krzyż.
This is the cross of every migrant mother.
To jest krzyż każdej matki imigrantki.
Then she told me, when I look at the two beautiful Italian children, I decide I will love them the way I love my children.
Tak jak opiekuję się tymi dwójką dzieci w Italii, to zdecydowałam, że będę te dzieci tak kochać, jak kocham swoje dzieci, które są na Filipinach.
This woman knows the meaning of covenant relationship.
Ta kobieta znała znaczenie przymierza relacji.
And I'm sure she is communicating to the two Italian children the love of God.
Jestem pewien, że wobec tych dzieci w Italii przekazuje im miłość Bożą.
But not as a strategy, but as a fruit of a loving relationship.
I nie jest to wynikiem strategii, ale to jest owoc kochającej więzi, relacji.
And her children in the Philippines are happy, are blessed, are graced to have a mother like her.
Jej dzieci na Filipinach są błogosławione i szczęśliwe, że mają taką właśnie mamę.